Od 2019 roku.
Na prezesa Telewizji Polskiej przychodzi pan Mateusz Matyszkowicz, który, jestem o tym głęboko przekonany, wzbogaci ofertę programową Telewizji Polskiej. Ta oferta będzie skierowana do wszystkich grup odbiorców. Każdy znajdzie tutaj coś dobrego.
To ogromna zasługa Jacka Kurskiego, że dzisiaj telewizja publiczna ma ponad 30% udziału w rynku, że jest silnym graczem, że na nowo uwierzyła w swoją potęgę, że produkcja wróciła na Woronicza. Czas teraz wzbogacić ofertę telewizji polskiej w jeszcze większym stopniu właśnie o to, czego nie mają stacje komercyjne. O dobrze rozumianą kulturę, o dokument, o podniesienie na o wiele wyższy poziom naszej produkcji serialowej i filmowej, bo tak naprawdę to jest telewizja, to co możemy zobaczyć, a nie tylko usłyszeć.
Potwierdzam, że w wyniku decyzji mojego środowiska politycznego w porozumieniu ze mną przestałem być prezesem Telewizji Polskiej. Wiem, że przede mną kolejne wyzwania. Telewizja, której oddałem 7 ostatnich lat, jest dziś u szczytu potęgi. Wspaniała jak nigdy. Z serca dziękuję widzom i ludziom TVP.
Początek września.